Hej wam wszystkim w kolejnym filmie. A, zacznę od, te, od tego, co <laughs> tutaj właśnie się dotknęłam. Tutaj właśnie się dotknęłam i przypomniało mi się, że nie mam mojego naszyjnika. Zerwałam go. Jest to mój amulet, bez którego się nigdzie nie ruszam, który mi towarzyszy od roku i czuję się goła, czuję się <laughs> niechroniona. Um, znaczy mogę oczywiście jakby ja się chronić, tak? Wiem, że to nie zależy od rzeczy, ale ach, czuję się źle bez niego, ale do rzeczy. Za trzy dni będzie gotowy, mamy weekend, więc no, jakoś przeżyję. Eee, I dzisiejszy vlog, pogadanka będzie odnośnie naszej pełni księżyca. Ostatnio zauważyłam, że właśnie podczas pełni, pod, podczas nowiu bardzo mam ochotę kręcić filmy i kręcić vlogi i się z wami tym dzielić, bo przepełniają mnie emocje po prostu i <laughs> szczególnie podczas tej pełni księżyca, która jest mega dla mnie ważna, kolejna, <laughs> tak jak mówiłam o, o truskawkowej pełni miesiąc temu, ale mm, w ogóle mój cykl się zmienił, tak, że właśnie mam okres w pełni, gdzie normalnie miałam wnów księżyca i wydaje mi się, że, że muszę się na tym skupić. To jest bardzo mm, taka ważna dla mojego ciała, dla mojego, dla, dla mojego ducha ważna rzecz, <laughs> na, nad którą muszę się pochylić, muszę pomyśleć. Um, ale ogólnie ta pełnia, e, jesteśmy w sezonie raka i to widać, to <laughs> widać, bo nie dość, że właśnie okres, to jeszcze Ten sezon raka jest bardzo emocjonalny, rozwala mnie mm, totalnie, mam takie przemyślenia odnośnie wszystkiego, odnośnie właśnie mm, bardzo emocjonalnie podchodzę do rzeczy, które są związane z pełnią w Koziorożcu, który to znak jest bardzo, jest, to jest znak ziemi, bardzo taki trzeźwo myślący, dobrze zorganizowany, taki, powiedziałabym może, że a, twardo stąpający po ziemi e, i wręcz czasami by się wydawało, że bez uczuć, gdzie <laughs> właśnie jesteśmy w sezonie raka. I to kombo mm, totalnie mnie rozwala. Do tego pełnia to czas przemyśleń, e, gdzie myślimy nad tym, co nam służy, co nam nie służy, co musimy puścić, nad czym się skupić i, i tak dalej, więc um, biorąc pod uwagę, że właśnie głównie um, rozmyślam nad takimi tematami związanymi właśnie z koziorożcem i tym może taką organizacją, budżetem, bardzo takimi przyziemnymi e, sprawami. E, I bardzo mocno mnie to rozwala emocjonalnie, bardzo, <laughs> bardzo to przeżywam, płaczę, cały czas płaczę, naprawdę od paru dni cały czas płaczę, jeszcze do tego właśnie e, okres, który mnie przetyrał <laughs> tego miesiąca okrutnie. E, ale mimo wszystko czuję, no zaraz się znowu popłaczę, wiecie, jestem, <laughs> jestem naprawdę, ym, no, nie wiem, zgubiłam myśli, ale jestem e, taka w sumie wdzięczna za to i wiem, że mm, ten okres, taki okres właśnie przygotowań, rozmyślań, zamknięcia pewnego etapu, pewnych etapów, otworzenie jest potrzebne, ale uff, daję sobie pozwolenie na to, żeby czuć to wszystko, żeby, żeby to przeze mnie przepłynęło, bo gromadzenie uczuć w sobie nie jest dobre, kochane, nie jest dobre i, ym, i ja w zeszłym roku, kiedy właśnie ym, dotknęłam, dotknęła mnie depresja, Po tych paru miesiącach, kiedy wyszłam z tego jakoś, <laughs> wyczołgałam się, że <laughs> tak powiem, to miałam takie przeświadczenie, miałam takie złudne mm, myślenie, że muszę być silna, że nie mogę płakać. Bardzo długo potem nie płakałam. Um, nie pozwalałam sobie, po prostu tłumiłam te uczucia i tłumiłam wszystko w sobie, żeby pokazać, że jestem silna, ale płacz, pozwalanie sobie na czucie emocji, na czucie wszystkiego, co nas otacza, naszych emocji, emocji innych ludzi, emocji wszechświata, jest cudowne i jest potrzebne i jest uzdrawiające. I to jest znak naszej siły, że pozwalamy temu wszystkiemu przepłynąć, pozwalamy temu e, przejść przez nasze wszystkie czakry, przez całe nasze ciało i odejść. I to jest mega cudowne, to jest yy, wyzwalające i wiem, że właśnie po tym etapie takiego czyszczenia przyjdzie czas ulgi <laughs> i przyjdzie czas takiego zorganizowania i przyjdzie po prostu lepszy czas. Więc yy, tak. Ja w ogóle teraz będę nagrywała inny film dla Was yy, odnośnie minimalizmu. Mam nadzieję, że się ucieszycie. Nie wiem, który pojawi się <laughs> pierwszy tak naprawdę. E, wydaje mi się, że tamten. Więc jeśli już jest na kanale, to zapraszam. E, odnośnie sprzątania po um, sześciu latach, siedmiu, po siedmiu latach prawie minimalizmu. Mm, zobaczymy, jaką minimalistką <laughs> jestem. E, może no żartuję, że jaką <laughs> minimalistką jestem. Chodzi o to, że od dłuższego czasu właśnie ja nie miałam czasu na takie sprzątanie, na taką organizację. Właśnie tutaj <laughs> wchodzi pełnia kozioro w koziorożcu. E, i takie przyziemne właśnie sprzątanie i w głowie, i umyśle ogólnie, i w przestrzeni. E, bo od dłuższego czasu nie miałam też czasu na to, nie miałam przestrzeni ani ochoty też e, na taką organizację i bardzo często nie było mnie w domu, dlatego też w szafkach ogólnie nie, no tutaj <laughs> niepościelone łóżko, no ale wy-, wybaczcie, wybaczcie. A ta pogadanka będzie, będzie chyba pełna łez, powiem wam, będzie. Ale wracam do was yy, chwilkę później, bo muszę sobie dokończyć Outlander i będę teraz Sprzątać, będę uzdrawiać mój brzuszek, <laughs> żeby nie bolał. E, I, i, będę, i będę płakać, mam ochotę na płacz znowu, bo pewne etapy właśnie się zaczynają, pewne etapy się kończą też, mm, też w mojej pracy i o Boże, e, jest mi bardzo szkoda z, mm, z jednego względu, a z drugiego e, też nie mogę się doczekać trochę na to nowe, co przyjdzie. E, więc jest to okres zmian i e, no, nie będę już płakać, bo pewnie macie dość, ale dajcie znać, czy ta pełnia was tak przytyrała emocjonalnie <laughs> też, tak jak mnie, bo naprawdę ja y, czuję się jak, em, nie wiem, jak taka właśnie, mm, dobra, nie, po, nie powiem nic brzydkiego, bo to nie jest nic złego. Czuję się po prostu, jakbym <laughs> chciała cały czas płakać i cały czas siebie wyrzucać. Uff, więc mam nadzieję, że po tej pełni e, poczuję się lepiej i jutro na pewno, nie jutro, pełnia jest pojutrze, ale pojutrze jestem w pracy, więc jutro wieczorem zrobię sobie rytuał. Na pewno. E, a pełnia jest w poniedziałek trzeciego, około godziny trzynastej coś. Więc myślę, że niedziela w nocy też będzie w porządku. Dobra, <laughs> zamykam się. Idziemy sobie sprzątać. Wracam do Was w ten przedpełniowy czas. Tutaj mm. dopijam ostatni łyczek mm, lemoniadki. I chciałam się Was zapytać, co myślicie, bo zostawiłam um, podcast <clears throat> już um, jakiś czas temu, ale zaczęłam się zastanawiać, czy chcielibyście, chciałybyście, żebym wróciła do podcastu, żebym wróciła do podcastu e, nie minimalistycznego, Ale takiego, w którym minimalizm też będę poruszać. Będę mówiła o życiu, będę mówiła o moich przemyśleniach, też o uzdrawianiu, o magii, o wszystkich rzeczach, które mają wpływ na dobrostan, na szczęście w moim życiu i wszystkie takie rzeczy, które miały właśnie na to wpływ. Gdzie teraz jestem, gdzie teraz dążę. I pomyślałam, że to jest fajny pomysł, bo nie wiem, <laughs> czy jesteście zainteresowani w ogóle, żeby tak mm, oglądać tylko moją twarz i moje mm, przemyślenia właśnie. I jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to <laughs> bardzo Was proszę o e, subskrypcję. To mega dużo dla mnie znaczy. Każdy komentarz, każdy, każda łapka w górę, w górę, e, każda subskrypcja jest naprawdę dla mnie <laughs> mega ważna. E, Każde wyświetlenie, wszystko naprawdę to mi daje, to daje mi skrzydeł i sprawia, że nie mam ochoty tego rzucić, bo wiem, że teraz jest dość taki czas przejść, bo zmieniam tematykę kanału, więc dużo z Was, może nie z Was, które teraz mnie oglądają, ale dużo osób, które liczy na tylko stricte minimalistyczne treści, no odchodzi. Ale mam nadzieję, że przybędą tutaj na ten kanał nowe, cudowne dusze, które będą chciały się rozwijać nie tylko pod względem materialnym, bo ten rozwój ja mam za sobą <laughs> już dawno temu i um, chciałabym pójść dalej właśnie w ten duchowy rozwój i razem z Wami się polepszać, razem z Wami się uzdrawiać. Um, tak. Tyle co nagrałam film e, z <laughs> właśnie sprzątaniem tej strefy um, fizycznej, tej strefy materialnej. E, teraz e, będę sobie tutaj o, planować. E, pełnia w Koziorożcu daje <laughs> sobie znaki. E, właśnie miałam ochotę na uporządkowanie, na taką organizację, na przemyślenia, co dalej, co będę robić dalej, nad czym będę się skupiać, co mi służy, co mi nie służy. E, skupię się też e, Na aspekcie y, moim zdrowotnym po raz kolejny, y, jeśli chodzi właśnie o jakąś dietę, nie chodzi mi głównie o dietę, dietę, tylko o zdrowszy tryb życia. Może wprowadzę jakiś meal prep. Myślę, że tylko to będzie u mnie zdawało egzamin. No w przypadku, jeśli mam bardzo dużo zmian pod rząd, a w tym miesiącu przez to, że wyjeżdżam na jeden wyjazd, parodniowy w sumie, ale dwa razy w miesiącu, bo yy, właśnie na ten wyjazd i potem jeszcze do rodziców chcę pod koniec miesiąca, no to bardzo dużo pracuję. Mm, wiecie, nie biorę żadnego urlopu, <laughs> tylko po prostu sobie tak układam grafik, żeby mieć dużo zmian pod rząd i mieć więcej dni wolnych. Więc wszystko muszę sobie zaplanować, bo ciężko będzie z posiłkami <laughs> w takim wypadku. Nie wiem, co mogę zjeść ze śniadań, co lepiej nie. Um, I może jakieś, co mogę sobie przy-, przygotować wcześniej, żeby sobie wziąć, a nie w Żabce kupować jakieś rzeczy. Um, to też pozwoli mi trochę zaoszczędzić więcej pieniędzy na pewno. Dlatego przygotowania, przygotowania i muszę się ogarnąć w tym temacie. Bardzo bym chciała też podziękować Maricie, że pożyczyła mi tę książkę. Jest to Zranienie w dzieciństwie, jak rozpoznać i uleczyć matczyną lub ojcowską ranę Sylwii Kocoń. W pierwszy dzień przeczytałam sześćdziesiąt pięć stron w jeden wieczór, w noc tak naprawdę. Cudowna książka i będę właśnie dzisiaj też się za nią zabierać po moim planowanku. Cudo, cudo, naprawdę i na pewno e, jeśli będę <laughs> nagrywała podcast, to to będzie mm, chyba pierwszy odcinek właśnie po takim moim powrocie o tej książce, o, e, o tej właśnie ranie, którą myślę, że każdy z nas ma. I właśnie więcej w ogóle będzie w podcaście, bo mam bardzo dużo przemyśleń e, związanych z tą książką. Na pewno będę miała jeszcze więcej przemyśleń e, po jej p-, skończeniu. E, I będę się zabierać właśnie za takie trudniejsze tematy i mam nadzieję, że one też wzbudzą Wasze zainteresowanie. Ja się przygotowuję. Planowanko. Tutaj mam jeszcze taki, nie wiem, czy Wam pokażę, o, plan na ścianie z boku na czerwiec, więc yy, na lipiec. Halo. Więc na lipiec też sobie teraz yy, pewnie zrobię.
Czuję się dużo lepiej, czuję taki spokój i przez to, że mm, właśnie poczułam tę energię koziorożca i ogarnęłam się tak um, przestrzeniowo, um, ogarniam zaraz um, mój planning um, dniowy, jedzeniowy i tak dalej, to czuję, że jestem na dobrych torach i że będzie dobrze, pomimo tego, że brzuch mnie strasznie boli. Źle się ogólnie dzisiaj czuję, to mam takiego kopa energii strasznego, naprawdę. Eee, nie chce mi się już płakać, już mi przeszło, <laughs> ale pewnie nie na długo. Eee, no ta książka będzie wyciskaczem takich łez. Nie wiem, co wam mam jeszcze powiedzieć, bo mam taki mętlik w głowie. Chciałabym się <laughs> podzielić z wami wszystkim naraz, a tak się nie da. Więc krok po kroczku będziemy sobie działać, będziemy razem iść tą ścieżką duchową, magiczną. Dla każdego naprawdę to jest, bo różne dziedziny można sobie różnie <laughs> do siebie dopasować. A z takich nowości to ja wam powiem, że zamówiłam sobie wahadełko mm, ametystowe i, i działam sobie już z nim i naprawdę wow. To jak ono działa, to jest, to mi się w głowie nie mieści, to jest cudo. I razem w połączeniu właśnie z kartami tarota to jest, dodaje mi e, takiej, nie wiem, pewności siebie w strefie magicznej, w której brzuch mi burczy, w której sobie działam. E, uwielbiam to robić i cieszę się, że e, no, ludzie z mojego otoczenia e, mi w tym ufają. Ja się już z Wami chyba żegnam, bo teraz jest czas dla mnie, jest czas na przemyślenia, na y, spisanie tego wszystkiego y, i mam nadzieję, że widzimy się w następnym magicznym filmie. Do zobaczenia. Pa!